Witam wszystkich, tu Olo dzisiaj jeszcze raz trzysta sześćdziesiąt OneBlade. Powiemy sobie tutaj o wymianie tych ostrzy, pokażę Wam, jak ten case założyć, ponieważ pod ostatnim materiałem pojawiły się takie pytania, na które po prostu nie byłem przygotowany, nie wiedziałem, że, że to może stanowić taki problem. Więc tak, słuchajcie, maszynkę mam, no tam na ostatnim filmie zdaje się, jak sobie dodacie ten miesiąc, co był film robiony, plus teraz, no to tam wyjdzie Wam jakiś tam okres czasu. Natomiast ona jakby stępiła się szybciej troszeczkę niż zakładałem i te ostrza nadawały się już wcześniej do wymiany. Natomiast no, ja tej maszynki za długo nie używałem, za często, ona poszła sobie tak, że tak powiem, w szufladę i stosowałem ją raczej tylko wyłącznie jako trymer do ciała, natomiast nie stosowałem jej, bądź rzadko ją stosowałem jako maszynkę do golenia. No i pod ostatnim filmem pojawiło się kilka pytań. Przede wszystkim maszynka, pojawiło się pytanie o ładowanie maszynki. Tutaj macie tą oryginalną ładowarkę, która jest podłączona do zestawu. Teraz jest podłączona właśnie do, do tej naszej golareczki, do tej naszej, do tego Philipsa. To jest oryginalna, dedykowana, tutaj ma taki slot, takie gniazdo z takim wycięciem z jednej strony, no i po prostu nie da się tego pomylić, tak? To właśnie chodzi o to, żeby tego nie pomylić. I podpinamy ją właśnie w taki sposób, tutaj nie ma żadnego kliku, po prostu wciskamy ją najgłębiej jak możemy. No i tak jak tutaj widzicie, ona tyle Wam będzie wystawać. No i ją sobie teraz podpinamy do, do gniazda ładowania i ona teraz zaczyna ładować, czyli tutaj ta nasza zielona dioda, ona będzie migać. Ja ją tak na razie zostawię, zobaczymy, co się stanie. Czy ona przestanie migać, czy ona będzie świecić cały czas na zielono, tego nie pamiętam. W każdym bądź razie, jeżeli wystąpi jakiś inny objaw niż miganie, to znaczy, że ona jest naładowana. I tyle. Podejrzewam, że to zgaśnie. Drugą, drugim pytaniem, jakie zadawaliście, to jest ta osłona tutaj na tą głowicę. Jak się ją zakłada, że ona tam nie pasuje, nie, nie pasowała Wam do niektórych głowic. Natomiast ta osłona, tak jak widzicie, ona jest tutaj luźna, ona ma tutaj taki zapas w środku jakby miejsca i ona nie pasuje na wcisk, więc jeżeli macie problem z zamontowaniem tutaj tej osłony, tej, tej naszej głowicy tnącej, to znaczy, że jest albo niewłaściwe ostrze w pudełku, może ktoś coś podmienił, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Dlatego też odsyłałem Was do sprzedawcy z tym problemem, ponieważ no, nie wiedziałem dokładnie, o co Wam chodzi w tych pytaniach. Ściągamy to w taki sposób po prostu, że to robimy taki klik i mamy swobodną głowicę i teraz możemy przyjrzeć się temu case'owi. Słuchajcie, ten case tutaj posiada dwa takie jakby wgniecenia, takie dwa elementy, które tutaj będą nam wchodzić tutaj w to miejsce. Czyli jak mamy tutaj ten łuczek zaraz za ostrzem, to, to te dwa elementy, one po prostu tutaj pasują w te, te łuczki tutaj pod tymi, za tym ostrzem i, i one w tym miejscu jakby pozycjonują to ostrze tutaj w tym case'ie.
I słuchajcie, <clears throat> ten case'ik, on tutaj ma takie ząbki, które po prostu muszą, muszą się zamknąć. Tu nie ma żadnego kliku, po prostu to tak delikatnie, leciutko chodzi. Tutaj ten, to tworzywo sztuczne jest na środku złamane, więc nie rozwierajcie tego za mocno, bo jeżeli będziecie to mocno rozwierać, ono po prostu może pęknąć i, i wtedy już nie będziecie mieć case'a. I ten case, słuchajcie, on jest dołączany tylko i wyłącznie z tego, co widziałem, do zestawu razem z maszynką. Ponieważ ja tutaj posiadam taki zestaw, to jest taka bieda zestaw z dwoma ostrzami. Nie wiem, czy można kupić z większą ilością ostrzy, na pewno można i czy jest w środku case, natomiast ja mam, um, został to, zostało to od razu zakupione praktycznie z, razem z maszynką, yy, znaczy razem, osobno w sumie, no ale wiadomo, o co chodzi przy jednym zakupie. Yy, I tu w środku nie ma takiego case'a, więc starajcie się z tego, tego nie zniszczyć, nie zgubić, no bo to w przypadku transportu bądź przechowywania jest, jest dosyć istotne, dosyć potrzebne. Yy, zaraz to otworzymy, zaraz tutaj zajrzymy do środka, ale zanim to zrobimy, pokażę Wam, jak wygląda zużyte ostrze. Pamiętacie tutaj ten szary pasek, taki grafitowy, on był tutaj na całej długości. Teraz tutaj w środku znajduje się takie zielone pole prostokątne i takie strzałeczki jakby tutaj się pojawiają na tych zewnętrznych krawędziach, też już takie zielone. Ten kolor zielony powoduje, znaczy informuje nas, ma nas informować o tym, że ta maszynka, ona już się nadaje do wymiany. To ostrze nadaje się po prostu do wymiany, ale słuchajcie, to ostrze dalej tnie. Co ono tnie? Ono tnie, słuchajcie, takie miękkie włosy. Ja akurat jestem teraz po prysznicu i takie miękkie włosy, słuchajcie, ta maszynka normalnie sobie goli. Teraz jak się ładuje, to odpalić jej nie możemy, ale jak ją odepniemy, to, to jak najbardziej. I słuchajcie, ona sobie tak tnie to. Musiałem po prostu coś wcisnąć. I ona sobie, słuchajcie, te włosy w ten sposób goli, tak? No tu jest troszkę ostrzejsza w dół, tak jak wcześniej wspominałem, czyli najpierw, najpierw po prostu tępi się tutaj ta góra, z racji tego, że ją częściej używamy, później dopiero ten dół. Więc, więc słuchajcie, te włosy, one są tutaj cięte. Szału nie ma, te włosy są miękkie, tak? Dopiero co były, były myte, ta skóra była po prostu myta wodą z chlorem, z tych naszych rur, z tą zawartością tych rozpuszczonych rur i jakimś detergentem, więc, więc no, skóra się poddała, jest miękka i, i ona tutaj nie stanowi jakby większego problemu dla tej maszynki, mimo tego, że ona już kwalifikuje się do wymiany. Więc słuchajcie, te ostrza są drogie. Jeżeli e, potrzebuje, potrzebujecie ostrze do golenia się a i ostrze do y, jako trymer do ciała. Ja proponuję jeszcze, póki to tnie, to ostrze takie nadające się do wymiany, zostawić sobie jako trymer do ciała, do takich miękkich włosów po prostu. Co należy zrobić? Przede wszystkim, słuchajcie, zanim to będziecie magazynować, fajnie byłoby to odkazić, tak? Czyli myjemy w wodzie, jakiejś tam ciepłej oczywiście, myjemy to, później możemy to skropić jakimś spirytusem, czymś, co jest bakteriobójcze, włączyć to na jakiś czas, żeby, żeby, ta, żeby ten płyn po prostu rozprowadził się po tym ostrzu, żeby on tam po prostu zabił większość tych zarazków, które tutaj się mogą znajdować po tych waszych używaniach, w tych miejscach intymnych, czy tam gdziekolwiek. I wtedy sobie możecie to po prostu ostrze ściągnąć. Jak to ściągamy? Tutaj jest właśnie ta strzałeczka i po prostu zsuwamy po prostu to ostrze w ten sposób. Aczkolwiek u mnie jest już tak wyrobiona ta główka, że ona po prostu wychodzi, wystarczy ją lekko pociągnąć bez tutaj używania tej dźwigni. Więc tak to wygląda. I tak samo to wsadzamy do tego case'a. Czy ten case, czy to ostrze będzie na maszynce, czy nie będzie na maszynce, po prostu wsadzamy sobie w taki sposób, że to wchodzi tak luźno. Widzicie, to się opiera w tym miejscu i teraz możemy sobie po prostu to zamknąć. I tak samo będzie to zamknięte na, na maszynce, tak? Tutaj będzie po prostu wystawać nam dalszy, dalsza część tej, tej, tej maszynerii. Staram się to. O, i tak to, tak to wygląda. Więc tutaj nie ma żadnych jakby, żadnych jakby yy, problemów z tym. Wszystko jest raczej widoczne. Podpinamy ją dalej, niech się ładuje. A tymczasem zrobimy sobie, otworzymy sobie po prostu tutaj dalszą część tej, yy, tych naszych ostrzy. Przyjrzymy się, jak wygląda. Zanim to zrobimy, przeczytamy sobie tutaj z tyłu, co tu jest napisane. Yy, mamy kilka języków, angielski, niemiecki, tego to chyba nie wiem, to jest chyba francuski, no i polski, tak? No i tutaj jest napisane, że yy, dotrze z łatwością do najtrudniejszych miejsc, wymiana ostrzy co cztery miesiące, tu gwiazdka, yy, nie wiem, czy ta gwiazdka jest tutaj wytłumaczona. W każdym bądź razie pasuje do wszystkich modeli on OneBlade poza Q P piętnaście X X, gdzie X X oznacza jakieś tam dodatkowe cyferki, tak? Wet and dry wykorzystanie. A, tu jest na dole. Dla optymalnego golenia w przypadku e, pełnego golenia dwa razy w tygodniu. Rzeczywiste efekty mogą się różnić. A widzicie, czyli e, jeżeli golimy się e, w przypadku pełnego golenia, tak? Czyli podejrzewam, że golimy się wszyscy na całym ciele. Dwa razy w tygodniu, tak? Czyli nie tylko na głowie, twarzy, ale też reszta ciała, dwa razy w tygodniu, to po czterech miesiącach, no to trzeba wymienić, tak?
Jeżeli golicie się w innych miejscach, no to to ostrze, wiadomo, może starczyć Wam na dłużej, tak? Czyli jeżeli używacie tylko, nie wiem, żeby sobie tam pachwiny golić, to to podejrzewam, to ostrze starczy dłużej. Jeżeli no, golicie się na twarzy, macie twardy zarost, czyli to, co wcześniej poruszałem we wcześniejszym filmie, to to ostrze może Wam się po prostu szybciej skończyć. E, dobra, otwieramy bez gadania większego. Dwa ostrza znajdują się w środku. E, no i zobaczmy, jak to, jak to jest zapakowane. Tutaj nie ma nic takiego, żeby, żeby to jakoś tak otworzyć bez używania jakichś tam nożyczek czy czegoś ostrego. Ale zrobimy sobie w taki sposób, to otworzymy. No i dobra, tutaj znowu mamy jakąś ulotkę. Aha, aha, widzicie, patrzcie się. Zarejestruj się, aby wziąć udział w ekskluzywnej ofercie na, y, y, na pierwsze y, wymienne ostrza. Promocja dostępna wyłącznie w wybranych krajach. O, ważna do dwa tysiące, do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli ja już się nie załapię, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc y, gdybym to wymienił wcześniej, to otworzył, to może bym się załapał. No i słuchajcie, w środku znajdują się y, dwie głowice zapakowane tak samo praktycznie jak, no i tu jest jakiś anty chyba kradzieżowy, antykradzieżowa wklejka. Wewnątrz znajdują się dwie głowice, które są zapakowane w identyczny sposób, jak były zapakowane w pudełku z golarką, tak? Czyli mamy taki blisterek i tutaj znajduje się właśnie ta nasza głowica. Znajduje się ta nasza głowica. I słuchajcie, to jest to, co Wam wcześniej mówiłem, tak? Czyli mamy tutaj ten szary kolor, nie widzi, nie widzimy tutaj tego zielonego. Dla porównania pokażę Wam, jak to wygląda. Ściągamy tego case'a. Maszynka się non stop ładuje, czyli sobie miga. I taka jest różnica między y, tępionym, y, nadającym się do wymiany y, ostrzem, a świeżym ostrzem, które powinno y, golić jak szalone. Y, no i tyle. To jest cały materiał. Słuchajcie, ja to ostrze sobie wymieniam. Y, to będę używał tylko i wyłącznie do golenia twarzy, natomiast to będę używał do pozostałych rzeczy. Póki tnie jeszcze i jakoś w miarę nie szarpie, tak? Jeżeli włosy, tak jak wcześniej wspomniałem, są miękkie, nie ma żadnego tutaj problemu z tym, to, to czemu w sumie nie. To słuchajcie, można otworzyć nawet paznokciem twardym, wystarczy to przeciąć jak nożem. Yy, no tutaj uważajcie już nożem, żeby po prostu czegoś nie uciąć, jeżeli nie macie jakiejś tam zdolności. Otwieramy sobie to i mamy tutaj dostęp do tej naszej świeżej maszynki.
Nawet tu, słuchajcie, tutaj jest informacja, że co cztery miesiące musimy zrobić wymianę. No i co? I wymieniamy po prostu, tak? Czyli cyk, podważamy, to nam zyskakuje i wrzucamy sobie tutaj to świeże ostrze w samo miejsce. Pamiętając oczywiście o tym, aby golić się nim równoważnie. Co to oznacza? To znaczy, żeby starać się tak samo często stosować tą dolną partię zębów, jak tą górną, bo przeważnie stosujemy tą górną, zwłaszcza przy goleniu twarzy, a ta dolna po prostu jest mniej używana, a po prostu no, czasami przy niektórych ruchach maszynką na twarzy no, można spokojnie użyć tej dolnej i wtedy po prostu mamy ostrze jakby tą tępione, czy tam używane w sposób równoważny, tak? Czyli obydwie końcówki tępią się, obydwie krawędzie tnące tępią się po prostu tą samą prędkością i, i tyle. Także tak to wygląda, słuchajcie. Myślałem, że to się zdąży doładować, bo już ta maszynka wcześniej się ładowała, ale widocznie troszkę ją bardziej rozładowałem przed tym filmem. Mam nadzieję, że to wyczerpie, że tak powiem, zestaw pytań związanych tutaj z tą maszynką. Słuchajcie, tego case'a teraz, zanim założę na ten nowe ostrze, przydałoby się go też umyć, tak? Pamiętajcie, że dbamy o higienę. Tutaj w tym case'ie znajdowało się to ostrze, które było wcześniej używane, brudne. Tutaj na pewno znajdują się jakieś tam zabrudzenia, więc to fajnie byłoby jakąś szczoteczką, ciepłą wodą z płynem. Nawet to można też później spryskać czymś bakteriobójczym i wtedy dopiero będzie można to założyć na to, na ten nasz, na to nasze nowe ostrze. To jest dosyć ważne, pamiętajcie, to jest higiena i, i po prostu dbajmy o siebie i o, o swoje otoczenie. Słuchajcie, jeżeli pod tym materiałem pojawią się następne pytania odnośnie tego sprzętu, to chyba zwariuję. W każdym bądź razie, no pytajcie, no to po to jest sekcja komentarzy, żebyście pytali, jak coś tam jeszcze się w waszych głowach urodzi, to, to jak najbardziej tak. Nie orientuję się na chwilę obecną, ile to kosztuje, musicie sobie to sprawdzić w, w sklepie. Całość była kupiona w Rossmannie. To nie jest jakaś reklamówka, ponieważ też inne firmy także sprzedają ten sprzęt. Ja Wam nie sugeruję, nie sugeruję, żebyście tego kupowali w Rossmannie, tylko po prostu możecie to praktycznie znaleźć wszędzie. Oczywiście kupujcie tam, gdzie są najlepsze promocje, tam, gdzie są najniższe ceny. Nie kierujcie się jakąś tam marką, jakimś tam, nie wiem czym tam. Po prostu pamiętajcie że o tym, żeby jak najwięcej pieniędzy zostawało w waszej kieszeni. Z mojej strony to tyle. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. <clears throat> Zostawiam maszynkę, żeby się dalej ładowała. Idę umyć tego case'a i, i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka.